Złote światło świtu oświetlało okolice, a Teo, mała mysz o pięknych wąsach i zdeterminowanej naturze, zdecydowanie szła do celu. Był mądrą myszą, ale jego życie było pełne niezadowolenia. W mojej norze jest zbyt wilgotno, a jedzenie zawsze takie samo, często narzekał z zazdrością, obserwując bogactwa innych. Dlaczego ja też nie mogę mieć czegoś lepszego? Pewnego dnia usłyszał o Margaricie, krowie o lśniącej sierści, która mieszkała na ludzkiej farmie. Margarita słynęła z dostępu do specjalnej zanęty, bogatej i pachnącej mieszanki, którą ludzie przygotowywali dla swoich najlepszych zwierząt. Mówiono, że ta zanęta jest najpożywniejsza i najsmaczniejsza w całej wsi. Mając nadzieję na poprawę swojego życia, Teo zakradł się nocą na farmę. Kiedy już miał podejść do magazynu zanęt, zatrzymał go głęboki głos. Kim jesteś i co tutaj robisz? Teo nagle odwrócił się i zobaczył Margaritę imponującą swym majestatem, wpatrującą się w niego zaciekawionymi oczami. Drżąc mysz wyznała swoje pragnienie. Chciała spróbować tej słynnej zanęty. Margarita wysłuchała go uważnie, po czym powiedziała: Jeśli chcesz zarobić na swoją zanętę, musisz przejść 3 testy. Tylko w ten sposób zrozumiesz wartość tego, czego chcesz. Teo zgodził się bez wahania, pewny swoich umiejętności. Margarita poprosiła Teo, aby zerwał kiść świeżej trawy rosnącej na środku pola jeżyn. To specjalne zioło używane przez ludzi do przygotowania zanęty, wyjaśnił. Teo odważył się przecisnąć przez jeżyny, uważając, żeby się nie zranić. Każdy krok był udręką. Ciernie drapały jego sierść, niektóre wbijały się w łapy. Po długim wysiłku udało mu się zebrać trawę i obolały i zmęczony wrócił do Margarity. Margarita spojrzała na kępę trawy i pokręciła głową. To nie wystarczy, powiedział spokojnym głosem. Przyniosłeś za mało trawy i wiele liści jest zniszczonych. Nie byłeś ostrożny przy wyborze tych najlepszych. Teo spuścił uszy zawstydzony, ale w głębi duszy czuł się sfrustrowany. Dał z siebie wszystko, ale to nie wystarczyło. Podczas drugiego testu Margarita powiedziała: Na szczycie wzgórza rośnie stary dąb z zardzewiałym dzwonkiem zwisającym z najwyższej gałęzi. Ludzie używali go do wzywania zwierząt do zbierania się, ale teraz upadł i zgubił się w wysokiej trawie. Chcę, żebyś ją znalazł i przyprowadził do mnie. Teo ruszył w stronę wzgórza, gdzie trawa rosła dziko, a wiatr niósł ze sobą tajemnicze dźwięki. Dąb wyróżniał się na tle szarego nieba, a jego sękate gałęzie wyglądały jak ręce sięgające w stronę pustki. Szukanie dzwonka było jak szukanie igły w stogu siana, ale Teo się nie poddał.
Kiedy szperał w wysokiej trawie, usłyszał odgłos lekkich kroków. Podnosząc wzrok, zobaczył lisa obserwującego go z cienia. Oczy drapieżnika błyszczały złośliwie, a Teo poczuł dreszcz przebiegający mu po plecach. Nie ruszając się, szukał sposobu na odwrócenie uwagi lisa. Sprytnie chwycił kamień i rzucił go daleko. Dźwięk toczącego się kamienia przyciągnął uwagę drapieżnika, który odsunął się, aby węszyć. Teo skorzystał z okazji, aby kontynuować swoje badania. Po minutach, które wydawały się godzinami, w końcu znalazł dzwon do połowy zakopany w ziemi. Był ciężki i zardzewiały, ale z wielkim wysiłkiem udało mu się ściągnąć go ze wzgórza i zanieść z powrotem Margaricie. Krowa przyjrzała się dzwonkowi i pokręciła głową. Jest pełno brudu i porysowań, powiedział. Nie poświęciłeś czasu, aby go wyczyścić lub wymyślić, jak przywrócić go do dobrego stanu. Teo zacisnął zęby z frustracji. Czy nie wystarczyło ją znaleźć? Pomyślał, ale nie odważył się odpowiedzieć. Do trzeciego i ostatniego testu Margarita powiedziała: idź do wodospadu i zbierz trzy błyszczące kamienie leżące na dnie strumienia. Są rzadkie i cenne, ale uważajcie, woda szybko płynie, a ziemia jest śliska. Teo odważył się podejść do wodospadu. Woda spadła z ogłuszającym hukiem, unosząc lekką mgłę, która zalała powietrze. Ostrożnie podszedł do strumienia i zauważył kilka kamieni błyszczących wśród kamyków na dnie. Ale nurt był gwałtowny i każdy krok był wyzwaniem. Z łapami zanurzonymi w lodowatej wodzie Teo ruszył w stronę pierwszego kamienia. Jego łapy ślizgały się na mokrych kamieniach, a każdy ruch powodował, że się zataczał. Gdy chwycił pierwszy kamień, nagła fala go przewróciła. Wstrzymując oddech, przylgnął do kamienia, żeby nie zostać odciągniętym. Uspokojony ruszył powoli w stronę drugiego kamienia, z coraz większą uwagą obserwując ruchy wody. Jego ciało drżało z zimna, ale chęć ukończenia testu pchała go do przodu. Kiedy znalazł trzeci kamień, zauważył, że utknął pomiędzy dwiema skałami. Próbował pociągnąć mocno, ale ziemia pod nim ustąpiła i wylądował z nosem w wodzie. Kaszląc i dysząc, w końcu udało mu się uwolnić kamień i wrócił na brzeg, wyczerpany i przemoczony. Wrócił do Margarity z trzema kamieniami, które ze zmęczenia drżały mu w łapach. Krowa uważnie przyjrzała się kamykom i powiedziała: Te kamienie są porysowane i matowe. Nie wybrałeś ostrożnie, ale wziąłeś tylko to, co było najłatwiejsze do uchwycenia.
W tym momencie Teo nie mógł się już powstrzymać. Wystarczająco! Wykrzyknął. Zrobiłem wszystko, o co mnie prosiłeś, ryzykując życiem, a ty zawsze znajdujesz coś nie tak. To niesprawiedliwe. Margarita patrzyła na niego spokojnym wzrokiem. W końcu zrozumiałeś, powiedział. Stawiłeś czoła tym próbom, myśląc tylko o tym, co chcesz osiągnąć, bez nadawania wartości temu, czego doświadczałeś. To właśnie robiłeś w życiu. Zawsze patrzyłeś w przyszłość, w stronę tego, czego ci brakowało, zapominając docenić to, co już masz. Te słowa uderzyły Teo. Wrócił myślami do wszystkich chwil, kiedy narzekał na swoją jaskinię i jedzenie, nigdy nie doceniając bezpieczeństwa i komfortu, jakie mu zapewniały. Teo opuścił farmę z lżejszym sercem, ale także bardziej świadomym. Każdy krok oddalający go od Margarity był zaproszeniem do refleksji. Rozumiał, że nie ma nic złego w pragnieniu dla siebie tego, co najlepsze. Dążenie do rozwoju i doskonalenia siebie jest naturalne, ale rozumiał także, że te pragnienia nie mają znaczenia, jeśli nie wiesz, jak docenić to, co już masz. To było jak budowanie domu na kruchych fundamentach. Bez wdzięczności każde osiągnięcie nie miałoby sensu, nie byłoby w stanie przynieść prawdziwego szczęścia. Rozumiał, że tajemnica nie polega na tym, by rezygnować ze swoich marzeń, ale kultywować je w równowadze, nie pozwalając, by zaślepiła go zazdrość i niezadowolenie. Prawdziwym bogactwem nie był brak pragnień, ale umiejętność połączenia wdzięczności za teraźniejszość z nadzieją na przyszłość. Tej nocy, po raz pierwszy od długiego czasu, Teo spał spokojnie. Jego marzenia nie były już ucieczką, ale pomostem. Połączyły to, co już miał, z tym, do czego dążył, ucząc go, że szczęście buduje się każdego dnia, krok po kroku, sercem otwartym na wdzięczność. Czy kiedykolwiek nie doceniłeś tego, co masz, zawsze goniąc za czymś nowym? Opowiedz nam w komentarzach, jak kultywujesz wdzięczność w swoim życiu. Jeśli ta historia Cię zainspirowała, zostaw lajka i udostępnij ją osobom, którym może się ona przydać. Subskrybuj kanał, aby poznać więcej historii, które odżywiają umysł i serce. Dziękujemy, że jesteście tu z nami i do zobaczenia wkrótce przy kolejnej historii.